Jak to śpiewała Maryla Rodowicz? Wszyscy chcą kochać, choć
Choć nie przyznają się.
nie inaczej jest i w Zakochanym bez pamięci, współczesnej opowieści o dwójce ludzi i ich relacji romantycznej, która zbliża się ku wypaleniu, a zatem i nieubłaganemu końcowi. W świecie tym jednak dostępny jest zabieg będący w stanie usunąć wszelkie wspomnienia związane z nieudanym związkiem. Clementine decyduje się poddać takiemu zabiegowi. Joel, gdy dowiaduje się, że jego była dziewczyna usunęła pamięć o nim, a więc i pamięć po całej ich relacji, robi to samo. Problem jednak w tym, że nasi na wpół tragiczni bohaterowie raz za razem wpadają w te same miłosne sidła. Zapominają o sobie i poznają się na nowo. Zakochują, budują związek, zaczynają się nawzajem irytować, nudzić. Ich jakże różne charaktery, początkowo stanowiące dla przeciwnej strony atrakcyjny wabik, zaczynają wchodzić sobie w drogę. W końcu znów się rozstają. Gondry wraz z Kaufmanem mogliby zakończyć historię na tym. Jesteśmy niekompatybilni, możemy się rozejść. Zostanie nam trochę dobrych i trochę złych wspomnień. Ktoś spojrzy na to jak na stratę czasu, ktoś jako na drogę do uświadomienia sobie czegoś. Ktoś potraktuje w kategorii zdarza się, życie. Idziemy dalej. Zamiast tego jesteśmy wrzuceni w sam środek surrealistycznej przygody rozgrywającej się w umyśle Joela, który w trakcie procesu usuwania pamięci o Clementine dochodzi do wniosku, że nie chce o niej zapomnieć, że za dużo dla niego znaczyła, że była dla niego kimś specjalnym, choć może bywało i tak, że jej chwilami nie lubił i vice versa.
Do I know you?
Jim Carrey jako Joel i Kate Winslet w roli kolorowo-włosej Clementine są tu niesłychanie autentyczni. Zwyczajni, prości, bardzo ludzcy. Choć sam film jest tak dziwaczny i absurdalny, mieszający teraźniejszość z przeszłością i wszystkim tym, co nigdy nie miało w naszym życiu miejsca, łączeniem jednego wspomnienia z drugim, tworzenia we śnie. I mimo tej cudacznej otoczki, bohaterowie nie tracą na swojej prawdziwości. Clementine jest ekscentryczna, jest i bardzo intensywna, energiczna, spontaniczna. Momentalnie pochłania miejsca, w których się znajduje, może przytłoczyć. Joel z kolei to raczej ponury, nieśmiały i wycofany mężczyzna. Unika kontaktu wzrokowego, unika interakcji społecznych. Nie mówi za wiele. I podobnie jak Clementine, jest tak bardzo, bardzo samotny.
Probably.
W taki sposób reżyserujący Michel Gondry wraz z odpowiadającym za scenariusz Charlie Kaufmanem pokazują, że piękno można znaleźć i w tych rzeczach skazanych na porażkę, w nieuchronnym końcu, w bólu i w tęsknocie. Kaufman współpracował już z Michaelem Gondrym przy pełnometrażowym debiucie urodzonego we Francji Gondry'ego Human Nature z 2001 roku, u nas znanym pod tytułem Wojna plemników.
No, no, no.
Z kolei sam Kaufman swój debiut reżyserski zaliczył w 2008 roku filmem Synekdocha, Nowy Jork. Potem przyszła pora na animowaną Anomalisę oraz w końcu najnowsze dzieło Kaufmana, chyba najmniej z tej trójki doceniane, Może pora z tym skończyć, z 2020 roku.
Oh, goodness, where is my brain? Anyway.
W przypadku Zakochanego bez pamięci, podobnie jak w przypadku Human Nature, współpraca obu panów przyniosła po raz kolejny dzieło wartościowe.
Book slave there for like 5 years now.
Zakochany bez pamięci to bardzo empatyczna, ale i uczciwa historia o tym, jak bardzo absurdalna, często przecząca samej sobie bywa miłość. O tym, jak ciężkie do jednoznacznego określenia bywają relacje międzyludzkie. Jak my sami mamy nierzadko problem z ich precyzyjnym nazwaniem, zamknięciem w definicji. Ale też i o tym, że zamykanie czegoś w klatce, próba uformowania według własnego gustu, czy też dostosowania się w celu lepszego dopasowania miłosnym wiatrom, zresztą nie tylko tym miłosnym, nie sprzyja. Ale i o tym, że prawie wszyscy chcą chociaż raz, jeden jedyny raz, zmysły postradać bezpowrotnie. Ta nieliniowa podróż przez wspomnienia, nie tylko pod względem struktury narracyjnej, ale i stylu wizualnego, jest w stanie oddać tę specyficzną naturę snów, łączącą to, co realne, co miało miejsce, z tym, co zupełnie wyobrażone, ale i dodająca do tego naszą wizję tego, co ma dopiero nadejść. Wizję pesymistyczną lub optymistyczną, w zależności od tego, jakie podejście akurat odzywa się w nas najgłośniej. To bardzo intymny, często też i niewygodny dla nas film, mówiący o tym, że lubimy to, co znamy, bo to, co znamy, jest bezpieczne, nawet gdy bezpieczne nie jest. Ale i wskazujący, że w dużej części właśnie bolesne wspomnienia, a precyzyjniej nasz sposób radzenia sobie z nimi, odpowiadają za to, kim właściwie jesteśmy. To, co sprawiło nam w danym momencie życia ból, może okazać się w niektórych przypadkach wartościowe. Nie tylko w kontekście uczenia się na błędach, ale i okazji do tego, aby lepiej zrozumieć siebie, poznać, jak w danych sytuacjach się zachowamy i dlaczego zrobimy to w taki, a nie inny sposób. Odkryć, co za tym stoi. Bo o sobie uczymy się najwięcej, będąc wśród ludzi, wchodząc z nimi w interakcję. Czy będziemy mieli odwagę się odezwać? Czy znajdziemy w sobie siłę, aby się nie zgodzić, stanąć w czyjejś obronie, zaprzeczyć? Czy będziemy umieli odpuścić, machnąć ręką, nie starać się za wszelką cenę udowodnić, że to właśnie my mamy rację? Bo przecież nie zawsze musimy, nie zawsze warto, nie zawsze się opłaca, nie zawsze to ma sens. Nie zawsze jest na to miejsce, czas i potrzeba. Tak więc obraz nas samych w naszej głowie i obraz nas wśród ludzi nie zawsze tak chętnie i bez oporu na siebie nachodzą.
Everybody's gotta learn sometime.
Narracja toczy się tu nieliniowo. Towarzyszymy Joelowi, którego wspomnienia zostają wymazywane, poczynając od tych najświeższych. Główny bohater chce zapomnieć, chce pozbyć się bólu, ale równocześnie trudno mu rozstać się z Clementine, do której jest silnie emocjonalnie przywiązany. Jednak bólu nie da się wiecznie odsuwać od siebie, w tym przypadku nieustannie wymazywać z głowy. Jedyne, co nam ostatecznie posłuży, to zmierzenie się z nim. Nie walka, nie blokada, ale akceptacja, przejście przez wszystkie etapy żałoby. Ile by ta trwać nie miała, to już kwestia bardzo indywidualna. Każdy bowiem przeżywa na swój sposób. Każdy odczuwa według własnych standardów. Każdy ma inny wyjściowy poziom odporności. Próg bólu.
Okay.
Czasami też nie jest tak bardzo do końca istotne to, co jest prawdą, a co fikcją. Jednej prawdy i tak nie ma. Nasze postrzeganie rzeczywistości, a więc i tego, co się zdarzyło, zawsze będzie niepełne, zaburzone. Odbiór określonych słów, zachowań, gestów czy spojrzeń jest zależny od naszego samopoczucia, myśli aktualnie obijających się po głowie, zmiennego poczucia własnej wartości. Generalnie naszego stanu emocjonalnego, a przy tym dotychczasowych przeżyć i doświadczeń. Wspomnienia stanowią część tego, kim jesteśmy, a wymazywanie bolesnych wspomnień, próba ich wyparcia, wcale nie jest prostą i bezkolizyjną drogą do szczęścia. Wymazując część wspomnień, wymazujemy część siebie, doprowadzając do utraty cząstki tego, kim faktycznie jesteśmy. Żadna miłość nie jest idealna, a związek to nieustanna praca nad sobą i nad komunikacją z drugą osobą, na wspólnym pokonywaniu słabości, na przechodzeniu przez gorsze momenty, na konfrontacji z tym, co niewygodne i nieprzyjemne. Dopiero to prowadzi do jedności. Otwiera drzwi do prawdziwej intymności pomiędzy człowiekiem a człowiekiem.
Excuse me? Can I help you find something, sir?
Być może świadomość błędów, jakie popełnili, pamięć o nich, ale też i większa świadomość swoich wad sprawią, że tym razem Joelowi i Clementine się uda. A może i nie. Ale tym razem, być może, nie zdecydują się usunąć wspomnień, a zostawić je za sobą. Bo co jak co, ale to właśnie doświadczenia i rodzące się po nich wspomnienia wypełniają nasze wnętrza, a także i sny, i wspomnienia z tychże snów. A także i wszystko to, co wydaje się nam, że się zdarzyło, a jest tylko wytworem naszej wyobraźni, zlepkiem kilku wspomnień prawdziwych, z których powstało wspomnienie fałszywe, psikusem niedokładnej, nieprecyzyjnej, poszatkowanej pamięci, która mąci, przeplata, dokleja, wyrywa, daje i zabiera. To wszystko, właśnie to wszystko tworzy nas. Dlaczego więc nie spróbować raz jeszcze?
What do we do?
Enjoy it.